Cześć, w tym odcinku będziemy szukać środka ciężkości takiej kratownicy, jak, jak widzisz. Polega to na tym, że dzielimy sobie kratownicę na poszczególne pręty, no i musimy znaleźć środki tych poszczególnych prętów i następnie wrzucimy to do wzoru. Wzór wygląda w ten sposób, że mamy X C, czyli środka tego naszego głównego centralnego i u góry będzie suma poszczególnych współrzędnych x-owych danych prętów przemnożona razy ich długość. I to wszystko będzie podzielone przez sumę długości wszystkich prętów. Tak samo będzie z współrzędną y-ową. Będzie suma poszczególnych współrzędnych y-owych przemnożona razy długość i to wszystko podzielone przez sumę długości. Więc po kolei zacznę teraz wyznaczać środki danych prętów. Współrzędne środka pierwszego pręta to jest x jest równy jeden, y jest równy trzy, natomiast długość jest równa dwa. I tak będę teraz wyznaczać dla reszty prętów. Aby wyznaczyć środek pręta o numerze cztery, tego tutaj, zastosujemy wzór, który wygląda w następujący sposób. Bierzemy sobie dwie współrzędne x-ową tego dolnego punktu i tego górnego punktu i dzielimy przez dwa, w sensie sumę ich dzielimy przez dwa. I współrzędna y wygląda dokładnie w ten sam sposób. I to nam da, że punkt zero, czyli środek tego pręta, który jest pod kątem, jest równy. To jest współrzędna czwartego pręta, tak samo zrobię dla reszty. Długość tego pręta wyznaczymy sobie z twierdzenia Pitagorasa i będzie się równać w przybliżeniu dwa przecinek dwanaście. Wyznaczyłem wszystkie współrzędne. Generalnie zasada polega na tym, że przechodzimy od, oczywiście te współrzędne są od początku układu współrzędnych, który jest tutaj. Współrzędna x-owa, no to wiadomo, wzdłuż osi x, natomiast y tak samo. I gdy mamy już to wszystko wyznaczone, możemy podstawić do wzoru.
Współrzędna x-owa w przybliżeniu nam wyszła dwa przecinek osiemdziesiąt cztery. Teraz jeszcze współrzędna y-owa. Współrzędna y wyszła nam jeden przecinek osiemdziesiąt pięć i to kończy w sumie nasze zadanie. Środek tej kratownicy znajduje się mniej więcej w tym miejscu. Cała trudność w tego typu zadaniach, trzeba pamiętać o zależnościach kątowych, ponieważ no, tutaj jest czterdzieści pięć stopni. Gdybyśmy mieli inne, inne kąty, to wtedy długości tych prętów by się zmieniły. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie.